Będą was zabawiać z muzyką house. Do rana, mam nadzieję, słuchajcie, jesteście dobrze poinformowani, więc raz jeszcze spójrzcie na panie. Pamiętajcie, że wybieracie Miss Publiczności Ziemi Szprotawskiej. Będziemy głosować już właśnie teraz. Moi drodzy, gorąco krzyczymy, ale dopiero wtedy, kiedy wymienię numer. Moi drodzy, wybieramy Miss Publiczności. Tak więc, jak podobała się wam kandydatka z numerem 1? Może kandydatka numer 2? Kandydatka numer 3? Kandydatka numer 4? Kandydatka numer 5? Kandydatka numer 6? No i moi drodzy, kandydatka numer 7. Słuchajcie, wiecie co? Drogie panie, kandydatka numer 6 i kandydatka numer 7. Zapraszam na środek. Moi drodzy, słuchajcie, ja tutaj stoję po środku. Chyba stanę z boku, bo nie będziecie wiedzieli, kogo wybierać. Słuchajcie, jeszcze raz, zaczniemy od tyłu. Czy głosujecie na kandydatkę numer 7? Może kandydatka numer 6? Myślę, że na koniec ogłosimy wyniki. Zapraszam dziewczyny do wybiegu, a już teraz grupa WZSP. Już za moment. Myślę, że tutaj dokładnie widzieliśmy, co się działo.